Witajcie wszyscy.
Zdrawstwujcie, rybiata, dzisiaj testujemy 5,5 oraz 2,5 grama, czyli popularne dumbumy spotykane na odpustach. Wszędzie są znane, popularne we wszystkich krajach. Nie wiem, w Afryce nie wiem, czy są popularne, czy nie.
Raczej nie.
<laughs> No. Mamy tutaj Dum Bum Middle, wyświetla wam się opakowanie na ekranie. Ile one mają grama? 2,5 teoretycznie. Kiedyś była wersja, gdzie miała 3,5. Testowaliśmy ją, ale filmiku nie ma, bo został usunięty. No. I mamy popularne również 5,5 grama, były 5 gram, teraz są 5,5, no były w sumie, bo już ich nie da się kupić, ewentualnie za 50 zł tam od prywatnej osoby, ale no.
Też wycofują.
No i to są jakby takie rarytasy, no bo co? No bo <laughs> są mocne po prostu i
W tej chwili 2,5 grama czy 5,5 grama to już jest moc, moi drodzy. No.
one nie spadły jakby z mocą.
A dlatego, że w tej chwili już mamy, testowaliśmy Vipery, które kiedyś miały 2 gramy, 2,5.
<laughs> Chciałem sobie ostrość wziąć na trawę.
No. No.
O, szybki odcinek, no.
A w tej chwili mają pół grama. Dobra. Synuś, to odpalaj. Zapraszamy do oglądania.
Szybki odcineczek.
No.
Dum Bum Middle.
Naszych staroci.
Wolę postawić, no bo to robi łapę.
2,5 grama. Okej, synuś.
Dobra.
I uciekaj.
Nie wiadomo, co się wtrafi.
To powinno być moc. Piękna flara. O, aż kurde poczułem falę uderzeniową.
No, middle.
To jest coś pięknego. Te 2,5 grama. Zobaczymy 5,5 grama. Pół gramówki żeśmy testowali dzisiaj z Maćkiem. Też kręcimy kilka odcinków, bo mamy w miarę ładną pogodę. Nie wiadomo, jak teraz będzie dalej z pogodami. Teraz mamy 5,5 grama.
O.
No to była moc. To była moc, moi drodzy.
Auć. Kurde, dawno z takiej dobrej pirotechniki nie strzelałem. Kurde. Teraz co, dezodoranty.
Chyba tak.
Dobra, to są middle, no.
2,5 grama, zobaczymy.
Kurde. No, one są dobre. No, 3,5 grama middle też robiły robotę. Trochę są słabsze. Teraz to 2,5. Ale są spoko.
To odrzuciło, synku. Nie rozerwało, nie wiem, czy musimy może drutem wiązać.
Trochę ci poleci w tamtym kierunku.
No.
O. Łamie. Musimy jednak to inaczej robić.
Nie no.
O, pojemnik rozerwało chociaż ty.
O.
Ta rozerwało, nie wiem jak tamtą, musimy posprzątać to później.
Dobra.
Tu mamy taką mocniejszą.
Ale zobaczcie to, jaki długi ląd. Ale to mi wygląda na szybki, nie wiem, taki jasny ma.
Tym pójdę tutaj troszkę dalej.
Koks.
Bo chodzi o to, żeby to...
No.
No tu.
No, dawaj. Ło.
O tym właśnie mówiłem.
Coś tam było w środku.
O tym właśnie mówiłem.
<laughs> To wreszcie, że co nie wpadło na tamtą trawę. <laughs>
Dlatego odeszłem dalej teraz, tak?
Tu się coś jeszcze pali, bo słyszę. Jakąś wodę trzeba skołować. <laughs> Fu, ale śmierdzi ty.
Zniszczenia nieziemskie.
No co to było, wolę nie pytać. No.
Dlatego odeszłem dalej. To ściągniemy zaraz, żeby nie...
Mydełkofa.
I widzę też dalej w tym odcinku.
Koks.
Niby tu nic nie ma, no ale... Zadyma.
Kurde.
Przepiękna.
<laughs> No, mi to rozwala bezproblemowo.
Nasze opakowanie niestety nie przeżyło. No, dobra, dawaj jeszcze patelnię.
No.
Jak chcesz, to może wezwać już pod garnek, jak nie wiem, jak chcesz.
Dobra.
O!
Tylko pod jeden rodzaj, nie?
Dajemy pod patelnię. Patelnia czy garnek?
Garnek. Chyba cięższy. Co jest cięższe?
Patelnia cięższa.
Dobra.
Okej.
Middle.
2,5 grama. To będą loty, moi drodzy. Pod pirotechnikę kogo? Patrzcie. Coś pięknego. Coś pięknego było.
Kurde. To mi się przesłyszało, czy ktoś tam strzela?
Ktoś strzelał, synku.
No w sumie dzisiaj Wielkanoc.
Tak.
<laughs>
Kręcimy Wielką Noc.
Wielkanoc, Wielkanoc.
Uwaga, bo je. Co?
Uwaga.
Pyk.
Ło matko, ale pierło ty.
O, ja cię nie mogę.
Długi lot. Ptaka strąciliśmy.
O mamusiu, dobra. Kurczę. To było to.
Ło.
Nie no, kozak.
Patelnia cała, ale obramówka uciekła, synku. Zobacz. <laughs> Obramówka nam uciekła, trzeba ją posprzątać. Czekaj, jeszcze mamy mąkę, tak?
No, a mąka. Właśnie, mąka.
Co my tu mamy?
Mąka, mąka.
2,5 włożyłem czy 5?
5.
5 gram.
No. A, będzie biało. Zima, której nie lubię. <laughs> Ale w końcu cieplutko jest. Uwaga, uwaga, lekki zoomek. Pyk.
Co zrobimy zimę.
Ło!
Coś pięknego.
Się przytłumiło. Dobra, papierki później posprzątamy.
Posprzątamy.
No, ktoś tam coś wyrzucił białego. Gruz jakiś.
Gruz.
Nie wiem.
Gruz plus gruz.
Pyk.
To jeszcze raz dzięki Forum Fajerwerki za podesłanie.
O.
Taka pirotechnika powinna być cały czas, a nie robią nam pół gramówki, mniej niż pół grama. Moi drodzy, trochę się obawiam o naszą przyszłość dalszą.
No w sumie taki pijany by odpalił, pomyślał, że to flara, łapy nie ma.
Jako pirotechników.
Nie ma co strzelać nawet.
No słuchaj, synku, przy takiej pirotechnice trzeba być przede wszystkim trzeźwym, przede wszystkim odpalać z głową.
No.
Nie trzymać do ostatnia petardy, ewentualnie rzucać bardzo szybko, ewentualnie podpalać i uciekać.
No.
Także jak mówiłem zawsze, moi drodzy, to nie są żarty. Dłoń to nie jest paznokieć, gdzie wam odrośnie, czy włos, tak? To byłoby chyba na tyle. Jeśli gdzieś spotkacie tą pirotechnikę, warto kupić, bo uwierzcie mi, że w tej chwili już mamy coraz słabszą pirotechnikę, półgramową, tak? To jeszcze raz, dzięki, że jesteście z nami. Kochamy was za to. Robimy to dla was, kręcić będziemy. I to chyba byłoby na tyle. Pozdrawiamy was wszystkich mocno, gorąco. Bądźcie zdrowi.
Nara. Juuu.